Witam wszystkich w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Początek roku jest doskonałą okazją do podsumowania zeszłorocznych osiągnięć oraz do wyznaczenia celów na przyszły rok. Rok dwa tysiące dwudziesty mimo niesprzyjających okoliczności był bardzo obfity w wiele nowości w naszej ofercie. Postanowiliśmy przypomnieć Wam, jakie produkty marki Proxima pojawiły się w ubiegłym roku. Rok dwa tysiące dwudziesty zaczęliśmy z przytupem, ponieważ do oferty wprowadziliśmy produkty marki Proxima kompatybilne z systemem Hormann Bisecur. Wśród nich znajdziecie klasyczne piloty breloczkowe, piloty specjalne, chociażby pilot H B oraz zapalniczka, jak i odbiorniki jedno- oraz dwukanałowe. Następnym produktem, który pojawił się w ofercie na początku marca, był adapter do kart marki Roger. W czasach pandemii postanowiliśmy stworzyć na Facebooku grupę Automatyka Bram Proximilian Radzi, zrzeszającą instalatorów automatyki bram i rolet, na której poruszacie problemy związane z montażem i obsługą urządzeń, nie tylko naszej produkcji. Przy okazji zapraszamy nowych członków do udziału w ciekawych dyskusjach. W tym samym czasie wprowadziliśmy nową wersję sterownika N W jeden Service dedykowaną pod konkretną drogę radiową, którą określacie przy zamawianiu produktu. W połowie maja urozmaiciliśmy gamę szyn w napędzie G P tysiąc. Od tego momentu możecie wybrać szynę z paskiem w wersji jednoczęściowej, dwuczęściowej oraz trzyczęściowej. Również w maju zaktualizowaliśmy ofertę produktów marki Proxima kompatybilnych z systemem Genius, a dokładnie rozdzieliliśmy produkty na system Genius, Amigo lub Kilo na częstotliwości czterysta trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa megaherców, system Genius, Amigo lub Kilo na częstotliwości osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców oraz system Echo na częstotliwości czterysta trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa megaherców. W czerwcu poszerzyliśmy ofertę produktów kompatybilnych z systemem F A C S L H osiemset sześćdziesiąt osiem o pilota H B oraz pilota zapalniczka. Przy okazji wspomnę, iż pilot zapalniczka pojawił się w telewizji T V N Turbo w programie sto jeden motoryzacyjnych gadżetów, w którym pan Grzegorz Duda przedstawia nowości związane z motoryzacją i nie tylko. Kolejny miesiąc również przyniósł nam kolejne nowości. Od połowy lipca w Proximie można nabyć produkty kompatybilne z systemem SPLENDOOR, A M T oraz MOTORLINE. Są to zarówno piloty breloczkowe, piloty specjalne, jak i odbiorniki radiowe. Kolejnym produktem, który dołączył do naszej oferty, był L N L T Flash. Choć, y, dokonaliśmy małego falstartu, to z czystym sumieniem mogę powiedzieć, iż produkt jest dostępny w naszej ofercie. Przypomnę, iż był to sterownik, który dołączony do lampy ostrzegawczej napędu bramy załącza na określony czas inne oświetlenie, na przykład oświetlenie podjazdu.
Początek sierpnia, środek wakacji i nowy produkt, czyli magnetorezystancyjny detektor pojazdów produkcji Proxima. Produkt stanowi doskonałą alternatywę dla tradycyjnej pętli indukcyjnej i cieszy się powodzeniem wśród instalatorów. W kolejnym, e, miesiącu poszerzyliśmy gamę produktów marki Proxima kompatybilnych z systemem HORMANN osiemset sześćdziesiąt osiem Bisecure o piloty ścienne S jeden, S dwa oraz S trzy. E, To jednak nie był koniec nowości. Otóż pod koniec września ofertę wzbogaciliśmy o piloty oraz odbiorniki kompatybilne z systemami Tousek czterysta trzydzieści trzy oraz Tousek osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców. Chwilę później mogliście również zacząć składać zamówienia na metalowe osłony przewodów dostępne w dwóch wersjach z F I wewnętrznym sześć przecinek cztery milimetra oraz dziesięć przecinek sześć milimetra. Powoli zbliża się koniec roku, a tu prawdziwa perełka, czyli nasz nowy pilot breloczkowy Oval. Jest to pilot typu B-Click, co oznacza, że pilot czteroprzyciskowy posiada aż osiem kanałów. Pilot, podobnie jak reszta nadajników, może być kompatybilny z jednym z pośród kilkudziesięciu systemów. Ostatnią nowością, która pojawiła się w naszej ofercie, to produkty kompatybilne z systemem SOMFY K-Go I O. Są to zarówno piloty, jak i odbiorniki jedno- oraz dwukanałowe. Mam nadzieję, iż dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok również przyniesie nam wiele nowości, dzięki którym zaspokoimy Wasze potrzeby. Do zobaczenia w kolejnych odsłonach.